Witam was w szóstym odcinku. Jestem tam, gdzie skończyliśmy nasz ostatni odcinek. No i zaraz zobaczycie, co było moją tajemnicą. Gdzie się jest wyjście? A, dobra, tu. Mój kilof. Mam go. Kopalnią już się chyba nie będziemy zajmować w tym odcinku, ale myślę zrobić jakąś tajną bazę. Bo tej bazy to na razie nie będziemy robić, bo mi się nie chciało zbierać węgla. Co mówię? Jak to się nazywa? Drewna. Dołożę do przepalania i mogę wam zdradzić swoją tajemnicę. Tylko potrzebuję jeszcze sztabkę żelaza. I czekajcie, jak to się robiło. Tak? Nie? A może na odwrót? Nie wiem, nie pamiętam. Nie wiem, co. Zrobimy to w przyszłym odcinku. Pewnie już wiecie, o co chodzi. Jak nie, to się dowiecie. Zjem chlebka. Możemy się zająć zbieraniem drewna. Ale głodny byłem. Żartuję, nie byłem głodny. Tak na serio to nie. Ale tak w Minecrafcie to tak. No. No to tak. Wezmę sobie te trzy chlebki. Mieca zostawię. Kilofy zostawię. Mieca sobie jednego tu przy sobie zostawię. Pochodnie będę miał przy sobie. No. No i zrobię sobie sikierkę. I będziemy rąbać drewna.
Żeby, może w następnym odcinku będzie baza, ale nie wiem, nie obiecuję. Jeszcze nie wiem. O, drzewko mi urosły, aż dwa. Drzewa, a wytnę je. Za to, że mnie zepchnęły te drzewa. Masz, a masz, a masz, a masz. A jak nie wiecie, jak zrobić nasiona dyni, ani jak znaleźć, to po pierwsze musicie znaleźć dynię na swojej mapce, a z dyń to można przerobić na 4 nasionka. I to mi się podoba. <laughs> Dobra. W dzień pójdziemy tam na bagna. <laughs> Bo nie wiecie pewnie, że to są bagna, co? Tam jest mój spawn, takie coś zbudowałem. Tam jest zimowy las, tam jest pustynia, a ja tam to są bagna. Tylko że tu trochę się rozbudowałem, a idę spać. Dobrze, to już jest dzień. Jeszcze jedno drzewo, a nie sadziłem tu 4 drzew. To chyba ten Manek se zasadził u mnie. Niech zasadził u siebie. Ten głupi Erdenman. Dobra, drzewa niech usychają. O, tu nie ściąłem. Nie pamiętam, jak go miałem ściąć i go nie ściąłem. A. Nie mogę wejść. A, już jestem. Bo mi się nie wiem. Łops. Nie wiem, ile tego drewna będziemy potrzebować, ale to nic. Ale się zetnę trochę. Potem zrobimy dom. No i na koniec się dowiemy, ile będzie nam potrzeba. A mnie to już nie obchodzi. Mam wystarczająco dyń. Ile? A, przerobimy.
A, jeszcze trochę. Ja jeszcze dokończę to drzewko. No i jeszcze go dokończę i będzie fajnie. Będzie dużo, dużo drewna. O, jeszcze to nie dostanę. Łe. O, no tak. Dobrze. Wszystko mało. Myślałem, że więcej będzie, ale to nic. I mamy tu jeszcze drzewko. A tu jeszcze położymy sadzonkę. O, niedokończona. Tam są dalej bagna. I tam daleko, tam na bagnach dalej znalazłem, wiecie, dynię. A nie wiem, skąd mi się tu wzięły te glutowate potwory. Nie wiem. Cały czas się zastanawiam i cały czas nie wiem, ale za to zrobię kleję. A, nie zdradzę, bo to jest z tajemnicą związane. Hi. Hi, hi. Ale nudne jest wycinanie drzewa. Przyznajcie mi rację. Posadzę się drzewem. Jeszcze drzewem. Hi, hi, hi. O, jeszcze tu jest drzewo. Spadło. I się rozbiło. Nie, nie rozbiło. To fajnie. Fajnie wystarczyć. Tak mało? Krowy, świnia, kurczak, krowa, bagna, pustynia. A, zacina się. O, jeszcze drewienka. Będzie subcio, bubcio. I human drewna jeszcze więcej. Ja lubię drewna dużo, dużo więcej.
Podsadzę się drewnem i znowu daję drzewo Z. Bo nie podsadzam się takim drewnem, bo nie mam. Ale to drzewo duże. Nigdy nie widziałem takiego zmutowanego drzewka olbrzymiego. Ja! Aż tak daleko się podsadzać. Dziwne. Olbrzymie. Dziwy. Olbrzymi dziwność. Po dyniach. Sadzonka. Sadzonka. Usychaj, drzewko. A ja se przerobię. Nie, co ja zrobiłem? Co ja robię? Dalej. Tu. O.